<clears throat> Siema, witajcie w kolejnym odcinku do Bedwarsów. Dzisiaj gramy z O M F O.
Tak, O R M rap.
Dzisiejszy odcinek będzie odcinkiem, więc będzie odcinkiem B info ogólnie, żartuję.
Mega, mega. Dobra. Dobra, nie, na szczęście nie lecą.
Nie, ja zbieram na endstone'a, mam to gdzieś, o. Chciałbyś przekopę dostać?
O, dobrze mi szło. Okej. Tak na Godbridge'a w górę.
Ale kręci.
W górę. <laughs> O, we dwójkę po, przylecieli fireballem.
No, to się nie pykło, ten fireball.
<laughs> Dobra.
A, już sobie podleciał tutaj fajnie.
<laughs>
No i z dwóch stron teraz będziemy mieli atak, super. No, on sobie tu leci, on sobie tu leci, kolega.
Ja pier... No. Nie.
On jest na drzewie. No jednak nie. <laughs> Jakimś lamusem jest.
Je, kolejne białe, białe, dwóch, dwóch, dwóch.
Dobra, zabity.
Nie, no nie wierzę, nie.
O kurde, ile itemów z nich, dobra, takie rzeczy mi się podobają.
Ja weź mi coś rzuć.
No masz, wszystko ci rzuciłem. Idzie do nas, idzie do nas.
Kurde. No widzisz, jak te fireballe działają?
No one nie działają. <laughs> Ha, ten co robi? O, kolega.
Debil. Ha, ha.
Choroba.
<laughs> No będzie się budował w górę. Buduje się w górę.
Ha, to, to dostanie takie prezencik.
Ja też buduję się.
Dostanie choróbsko.
Yy, za drzewem jest, za drzewem jest. Na domku, na domku, na domku, na domku.
Choroba.
Będzie się budował w górę, jak pani pewno.
Siema, panie. Gdzie on jest?
Dasz, dasz, dasz mi radę?
Kurde. Nie.
<laughs>
Dobra. Aha, zginąłem z fall damage'a.
Nie! Ty myślałem, że to ty byłeś.
Co?
Ale nie zdążę chyba wykopać, nie?
Dobra, on, on zginie, on zginie, on zginie. Pa, nie, dobra, on zginął od samego siebie. Ja tego nie mogę.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Zginąłeś?
Dobra. Ja nawet nie wiem, czy ja mam żelak zbroję. Nie, nie, nie. A cza... A, bo to jeszcze żółty jest!
Dobra, pomóż.
Nie, ktoś idzie. Aha, to ty jesteś, dobra.
No co jest grane?
Dobra, trzeba na nich po prostu już iść, bo mi...
Ale te łóżko nam uratowało życie.
No, bez kitu.
Jakbyśmy nie mieli go budowanego, to już by był koniec dawno temu.
My tu mieliśmy na chopie przez chwilę y, chyba, nie wiem, cztery osoby na bazie.
No.
O i fireballem, no pewnie.
No kolega.
Idzie tu.
Choroba.
Czekaj, ja patrzę, czy czerwony, nie, czerwoni nie idą. Idziemy. Na żółt, na żółtego.
To jest, coś sobie wziąć?
Ej, idziemy na żółtych? Taki... No chłopie, on ze stoi, on myśli, że on coś ugra. Idę fireballa, fireballa, dawaj szybko.
No czekaj, czekaj, czekaj.
Dawaj szybko fireballa.
Czekaj. Kolegę zaplantowałem.
<laughs>
O!
Aha. <laughs> Ale... Ej, czerwony na górze u nas.
Ach. No nie!
Czerwony u nas na górze.
Ja zrzuci, zrzuci, zrzuciłem typa. Ja miał milion znowu tych, jak to się nazywa? Żelastwa.
Nie, wyrzucił mnie T N T.
Dobra, on się sam wyrzucił T N T. No, oni są ułomni jakby.
Uważaj, bo idzie żółty jeszcze.
Oni są ułomni do kurde sześcianu.
No on jest, nad tobą. Dobra, dostał.
Oni są tak ułomni, że ja nie wiem.
Ale oni chłopie są głupi. <laughs> No bez kitu, nie?
Nie wiem, co jakby oni robią.
Oni myślą, że fireballem wysadzą tego. Ty, ale tu nie mamy nie, gdzie nigdzie szkła, tak w ogóle.
O, kolego!
Dostał.
Dobra, oni są tak ułomni, tak są ułomni.
Dead, dead, dead. Nice. Ja chłopie mam jeden H P, mam jeden H P. Daj złoto, weź rzuć złoto jak masz.
No, dobra, czekaj. Już ci ten, już ci kupuję, już ci kupuję, masz.
Albo kup refa.
Nie wiem, jak można być tak ułomnym.
No. <laughs> No bez kitu chłopie, oni ciągle w te szkło nawalają.
Oni endstone'a tego.
Ej, jest tu żółty znowu. Jest tu żółty znowu. Yy, dobra.
Ty, zeskoczyli. No oni są nad bazą, nad bazą znowu. <laughs> Nie, nie wiem, co oni próbują, no.
Co śmieszniejsze? Nic im to nie da.
Chłopie, oni, każdy nam robi dojazd na bazę, ale każdy ginie.
Uważaj, uważaj! Oho! O kurde, odepchał.
Ta, oni...
Ej, czerwony tak w ogóle.
Wiem. Aha, od kiedy, od kiedy, od kiedy o, ten T N T niszczy Endstone?
Co on robi? A. Laga mam jakiegoś. Nie wiem, co się dzieje. Oho.
Nie, już nie żyje, już nie żyje. No bo to była fajna runda, ale... <laughs> To była tylko, kurde, defensywa. Nikogo nie atakowaliśmy.
Yy. O kurde, bo gram. Weź rzuć z żelaka. Gdzie, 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 gdzie.
No, nie mogę tego złapać.
Dzięki.
O jest, dzie, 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 dzięki. Dobra.
Chyba, chyba, chyba beda nie mamy ogólnie.
<laughs> A chłopie, on tak wolno obudowywuje beda.
Ja zbieram na Endcona.
A, jego teammate jest A F K. On jest sam.
Dobra, to idę. Ja mu, ja mu robię wjazd na chatę.
A jak ja skoczę, jak ja skoczę, jak skoczę, to będę miał mało H P, o to mi chodzi.
No to patrz.
Bo... Idź, idź, idź. O chłopie, ale on chłopie w szoku jest.
O cholera.
Czy to
Twój brader w mikrofali?
Czy to
Skidi dob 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 dob.
O cholera. Czy
O chłopie dostał strefę, o Boże, jaki orał. Jeszcze szybko jego teammate'a.
Ale jeszcze on się respi, nie?
A, żyje, on żyje! Jego teammate jakby nie afkuje.
Dobra, free.
Ja chyba...
Mam dwa staki i opieję żelastwa. I już mam seta, już mam seta żelaznego.
Nice. Żelaznego?
No.
A, żelaznego, no bez kitu, ja myślałem, że to jest złotego, nie? Bo mi się pomyliło, że za złoto kupujesz, nie? Jaksy w bazie.
Idę na niebieski, zobaczymy, czy jestem dobry.
A ja idę na y, zielonych em emeraldów. Dzięki.
Albo wiesz co, nie idę, bo diaksy to są.
Dobra, chłopie, mamy za chwilę ochronkę dwa, ja chłopie kupuję jeszcze żelaka.
No, nie, weź opie, weź mnie usuń, weź mnie opie usuń, proszę ciebie.
Chłopie, mamy sharpness? Czemu? Co się odwalił?
Przez ten obszany...
Ale to czekaj, bo ja mam teraz...
Co ja mam nie tak z tym obszanym sprintowaniem?
Ja mam...
Ja to muszę sprawdzić.
Czekaj. Mam chłopie pancerz...
No! I teraz działa!
Aha, ty, ja nie mam mieczyka w ogóle.
Tylko ja miałem sprint na hol-, na togle.
Ej, weź rzuć dziesięć żelaka. Rzuć dziesięć żelaka.
Wiesz co, ja ja miałem sprinta zepsutego.
Dzięki, dzięki za dziesięć żelaka.
Chłopie, teraz działa, teraz to ja mogę grać. Ja nie mogłem w ogóle sprintować praktycznie, ja musiałem cztery razy kliknąć, żeby zacząć sprintować. No!
W speed.
Teraz to jest fajnie.
Dobra, ja wrzucam te diaksy tu. Tak.
To ten cały final boss.
Tak, tak, tak.
Spi...
Oh my god, I'm going to lose. Ja nie wiem, czy biały za chwilę do nas nie będzie szedł tak swoją drogą.
Wiesz co, ja to wszystko wytnę. Ja to wszystko wytnę, opie, mi się nie chce. Ja, ja znowu spadłem.
<clears throat>
W tym samym miejscu spadłem.
Dobra, ale mnie niebiescy teraz wkurzyli, nie?
Dobra, proszę, proszę. No nie!
Mocniej mój piękny zniszczyli.
Dobra, nie, chłopie, usuń mnie.
A jeszcze tu biały jest.
Please, please, I need this. My mom is kinda homeless.
Dostał, leży biały. My mom is kind... K, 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 kind da, da.
Aha! Ty w ogóle popełnił samobójstwo. I, o, idą do nas.
Казахстан угрожает нам бомбардировкой.
<laughs>
Казахстан угрожает нам бомбардировкой.
Ale ci ale biały rzuciłeś, chłop, chłopie, dostali.
<laughs> I w taką przekopę rzuciłem.
Dobra, nie. Chłopie, kupuję teraz pancerz trzy.
Chłopie, oni tak dostali, aby, <laughs> że ja nie mogę.
<laughs> Ale ja chłopie to widziałem.
No wiem.
No chłopie, co to jest za łóżko?
Masz to. Co, co, normalne.
<laughs>
Normalne. Aha, bo to jest jeden na jeden. Dobra, to ja im robię akcję od boku. Zobaczymy, czy umiem T N T jumpy.
Nie mam diaksów w ogóle. Ja umiem, ja przed chwilą zrobiłem. Myślałem, że spadnę, chłopie, ale udało mi się jakoś.
Ja, ile to się liczy?
cztery, pięć sekund.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No, bo jeszcze za późno, czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, zabiłem.
O jest. Nie! Ono może rozwalić łóżko. No właśnie.
No i nie mam beda też. Deda.
Dead, dead, dead.
Deda, ty...
Jeden też dead.
De wygraliśmy!
Jest, W!
Jest! W Speed. Pierwsza wygrana.
W!
Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy nagrać. <laughs> Hejko.
A musisz głośniej, musisz głośniej.
Gramy z jakimś Stasiu i jakiś Tails, więc jest G G. Pocimy się teraz, tak?
Przez chwilę myślałem, że to, przez, przez chwilę myślałem, że to ty jesteś ten Stasiu.
Pocimy się teraz.
Tak.
Masz już, rób tego Godbridge'a. Tu buduję beda ogólnie prawidłowo.
O cholera, miałem laga takiego.
O cholera.
Ej, bo Stasiu mnie zabije.
Czy to Freddy Fazbear? No, nadchodzi. Wprost narodu.
Nie no, ale chłopie, nie wiem co z, z tego zrobić, bo miałem chłopie cztery serduszka po upadku, chłopie.
Po upadku Powstania Warszawskiego.
Tak, tak, tak jakby, tak jakoś by było.
To też jest jakby okej.
Who let the dogs out? Uh, uh.
Czemu jest w ogóle...
Wiem!
Czemu ta mapa jest w ogóle ciemna? To mnie zastanawia.
Fajnie, a ja lubię takie. Na teksturpakach to fajnie wygląda.
O cholera! Aha. Miałem trzy serca i on mnie zone-hitował, tak?
Ja pier.
Fajnie, fajnie. Musisz zabić, bo ma trzy dia- emsy. Znaczy diaksy. Tamten ma. O, o, dobra, on ma tyle emsów. Idę do niego. Śmiecia psanego.
Dawaj po niego.
To ma chyba tyle...
Idziemy, we dwójka.
Idzie tam. Idzie, on idzie do bazy już.
Ja też idę.
Coś chyba ma jakieś lagi.
Idę?
Chociaż ma jakieś lagi chyba.
Aj. Ja jeszcze... Albo ja idę go, się nim zająć. A dobra, we dwójka. A nie wiem co. Z... Zniszczyłeś? Beda?
Nie mogę, chłopie! Nie mogę, bo zniszczyłem chłopie pod nim! Zniszczyłem pod bedem. Rozumiesz to?
Nie.
Ja nie gram w tą grę. Masz.
Ja muszę sobie w końcu zbrojkę kupić.
Masz, zbieraj sobie.
Mam już jedenaście.
Ja nie mogę, chłopie. Musisz ich destaktować. Ja nie mam bloków nawet, chłopie, co ja mam. Co ja. O, Stasiu wyszedł, Stasiu wyszedł, dawaj, chodź raszować tego śmiecia.
A skąd ja dostałem? Czemu? No to... Chłopie, to dawaj mi łapkami, łapkami, łapkami.
Nie no, dawaj, bo mi się nie chce chłopie go bić.
Mm.
No, Endstone'a ma. Dobra, ja mu niszczę Endstone. Łapką. Nie, znalazł mnie.
Idzie do ciebie.
Pedał.
<laughs>
Nie, <laughs> mam pół serca.
Widzę.
Weź tu, chłopie, zajmij się nim.
No to weź tej niższa, ja się nie...
Mam pół serca, co mam zrobić? Ja sobie poszłem.
On zginął.
N- nie kupuj miecza, ja ci dam.
A ja kupi... A nie, miecza? A ja kupiłem już i tak.
Mhm. No ja nie mogę wejść, bo nie mam bloków ogólnie. Co?
Wyszedł chyba.
Aha.
Dobra, fajny. S-win, no jakby.
Jakby łatwo.
Set.
Weź mi rzucia, zrobię mojego legendarnego gr- Godbridge'a.
Dawaj go, Godbriguj się. No, my ogólnie to mamy fajnego beda.
No za, z...
Dobra, idę do nich, idę do nich, idę do...
Drugi też? Boże, ale, ale to ugrałem.
Dobra, to ty idź. Ja sobie zebrzem... Zebrzem.
Nie, bo ja mam mało ha hapsów, mam mało hapsów.
No dobra, to ja ich... Czekaj, spróbuję ich zabić kółeczko. Jak mi się to uda, to jestem najlepszym graczem w historii. A, go, to go nie rozwalę, opie.
Nie! Zostało mu dwa serca. Znaczy nie, to półtorej, jak pisało dwa serca. Znaczy jak pisało dwa H P. O, będę za chwilę chyba tego, żylaka.
Dobra, ja jestem u nich na bazie.
No.
Ja jestem u nich na bazie, siedzę sobie u góry.
Nice. Dobra. Ale chłopie, tą pierwszą akcję tak ugrałem.
O cholera, dobra, to już nie siedzę u nich na bazie, bo typ sobie tu przyszedł. Jakby. Nie odbudowali.
Tak jakby?
Dobra, on jest tępy. On, on sobie zadał prawie całe H P. Nie, na shota mnie zdjął.
Mm,
Mają dwóch loła, dwóch mają loła. Idą. No to tutaj jesteś.
Tak.
O cholera, nie wiem, czy w ciebie nie trafię. Chyba nie. No, trafiłem, trafiłem im w beda.
Dobra, nie trafiłeś. No nie, on ucieka! Tak nie można.
No, nie mogę iść przez siebie.
No.
Dobra, postawiłem, spadłem, ale postawiłem. Dało to, to coś dało?
Nice! Nie wiem. Tak, Boże, zabiłeś jednego, dobra, nie mają beda.
No i free. Pośmiertnie opie zabiłem kogoś. Iść tam do, iść tam do siebie?
Dało to mega dużo.
Ucie ty uciekasz, nie?
Nie.
No bo to się tam do nich wbiję, pięć.
My- Myślałem, myślałem, że uda mi się tego. Myślałem, że dalej umiem jakby side clutcha.
Hmm. No ja to... Może umiem. No, ale jestem dobrym graczem. Sportowiec jakby jestem.
Dobra.
Hmm.
Yeah, dobrze.
On się nawet nie ruszał jakby, nie?
Tak jakby? Ej, a umiesz sto osiemdziesiąt?
No, że, że i biegniesz, dajesz do tyłu i biegniesz? Blok?
A nie, czekaj, to jest trzysta sześćdziesiąt. A nie, trzysta sześćdziesiąt. Jakby, żeby walić z trzysta sześćdziesiąt. Jakby, że pa, tak, ec, ec, ec.
Tak o? No tak.
Że skaczesz i no... A to tak fajnie wygląda. Ty, dobra, bo my tu gadamy.
Nie to Masz bloki, nie, nie kupuj.
Gdzie masz?
Leżą.
O.
No bo oni są też na środku już. Ty, bo ja ich nie widzę, nie?
Nie gadaj. Jak ich nie widzisz, co?
Nie, bo on się chował. O, <laughs> kolego.
A.
No i trzy złota. Znaczy dwa. <laughs> Czekaj, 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 czekaj.
Jeden H P ma, jeden H P.
Dobra, free.
Dobra, nice. Ej, a on chyba sam jest, nie?
Nie. Jego typ tam buduje cały czas beda.
Ja pier... To oni mają pewnie chłopie jakiegoś ops. A nie, ops, ops jest za emsy.
No i mam tego, endstone'a i szkło.
Oni to mają, mają szkło i endstone, a to łatwo. To kilo wystarczy.
No.
Żylaka kupić.
Żylaka.
Nie! Miałem takiego laga.
Eee, musisz mi pomóc, bo ja nie mam jak wrócić do chaty.
Kurde, no nie. Ja mam takie lagi neta.
Ty, ale przecież on, przecież on ma M-, M-sów teraz milion.
Idę do ciebie. On ma pięć emsów.
Nie, on uciekł sobie.
O nie, trzeba go zabić szybko.
Nie, on nic nie kupi za te pięć M-sów.
Po cenie, sam on tu idzie jeszcze.
Musisz mi pomóc.
Znaczy do ciebie idzie.
Musisz mi pomóc. No to, <laughs> kolego. O cholera, ja się sam za-, popię w kozi, kozi róg. Dobra, jednak on jest głupi. <laughs> Takim wstępem, debilem. Ja cały czas z nim kółeczka robię.
No, jedno serce.
Ale on jest taki tępy, on jest taki tępy, że on nie umie w ogóle nic zabić.
Ja mam jedno serce.
No i spadł. No i opie jeden szmaragd, musi mi tu pomóc, bo ja nie mogę wejść do, do domu.
<laughs> Rzucę ci bloki dziewiętnaście, chodź.
Dawaj.
Bo ja <laughs> masz.
Ja mam milion rzeczy.
Dobra, kupuję gapa szybkiego.
A nie, czekaj, oddaj mi to. W sumie się nie
I może w końcu kupię blok. Ej, masz zbrojkę w ogóle?
no kupię za, za M C, za M C.
Chodź, masz, masz, masz na zbrojkę.
Nie, nie będę marnował, chłopie, po co? Jak za M C zaraz będziemy mieli.
Daj mi, daj mi całe złote, jakie masz, daj mi całe złote, jakie masz.
Tak? Czekaj, kupię tylko to.
Daj mi całe na tego, na łuk.
Dostał chłopie jakiś... O kurde, ja mam loła, chodź.
Idę.
No ha.
No to?
Nie wiem, on zniszczył to w milisekundę. Daj mi na ten. Nie wiem na co. Daj mi F, F. Fula daje fula ogólnie.
Czekaj, ja muszę...
Już jeden nie żyje, drugi ma loła.
Aha, czyli... Nice, nice. Ej, a tu jakim cudem on tu jest?
Zabity, zabity. On ma loła. Bo ja go rzuciłem, ale on doleciał chyba do, do tego.
Ale on jest... No doleciał. Bo ma pięć ser... Znaczy ma dwa i pół serca.
Mam pół serduszka ogólnie. Musisz mi pomóc rzucić mi bloki, bo mam pół serca.
Ale u nas jest ziomek.
No dobra, no to sorry. Mam pół serca, zaraz mi idzie. Dobra, idę im na chatę. Dobra, rzucaj ich.
Dobra, dead.
<laughs> W idealnej sekundzie.
Aha.
Dobra, ale jeden u nich nie żyje.
Dead, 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 jeden.
No to G. No i free.
Dead, łatwo. Easy. No i free. Łatwo.
Chłopie, on spadł i idealnie stracił łóżko.
Ej, nap- napiszę S, napiszę, napiszę S. No, no, no.
Dobra. To było na tyle z tego odcinka. Dzięki za oglądanie. Ej, siema.
Elo, elo.
Elo, elo, trzy, dwa, zero.